Dni Leszna to coroczne święto, które przyciąga mieszkańców i turystów swoim bogatym programem kulturalnym. Trzeci dzień festiwalu, mimo kapryśnej aury, obfitował w wydarzenia, które na długo pozostaną w pamięci uczestników. Koncert upamiętniający Edwarda Baldysa, zaplanowany na niedzielę, niestety został odwołany z powodów intensywnych opadów deszczu. W Teatrze Miejskim odbył się występ Jerzego Kryszaka, znany satyryk, aktor i felietonista, mimo zmiany lokalizacji występu, zdołał rozbawić zgromadzoną publiczność do łez. Podzielił się również tym, skąd czerpie inspirację w układaniu swoich programów.
Niczego nie wymyślimy poza tym, co przynosi nam życie, to jest najwspanialsze w ogóle. Trzeba umieć patrzeć i wyłapywać. Czasami niektóre rzeczy umyka albo zapominam, ale samo życie niesie tyle zabawnych, niezwykle momentów, że warto je czasami wyłapywać, chociażby po to, żeby sobie polepszyć humor. Uśmiechnąć się do dnia, który ucieka, albo do dnia, który przyjdzie.
Mimo niesprzyjających warunków pogodowych, koncert Czerwonych Gitar odbył się zgodnie z planem. Zespół, który od lat cieszy się niesłabnącą popularnością, zaprezentował swoje największe przeboje, dostarczając publiczności niezapomnianych wrażeń.
Ja myślę sobie, że mimo tych komplikacji było widać, że ta publiczność czeka na nas, czeka na te przeboje, te piękne piosenki, które gdzieś tam w społeczeństwie są od wielu lat i grają, brzmią. I u was też dokładnie było to widoczne, bo koncert się trochę opóźnił, a mimo to wszyscy czekali, mimo że były trudne warunki, pojawił się deszcz, to była radość po prostu, tak jak wspomniałem chwilę temu.
Czerwone Gitary, mimo zmian w składzie, kontynuują swoją misję dostarczania wysokiej jakości muzyki i emocji, które łączą pokolenia. Koncerty zespołu to nie tylko okazja do usłyszenia klasycznych hitów, ale także świadectwo trwałości i ewolucji polskiej muzyki big beatowej.
No, zespół ma 50 lat ponad, z tym, że muzycy nie są od początku, w związku z tym ich młody duch jak gdyby w dalszym ciągu podtrzymuje ten zespół. No, odmładzając oczywiście troszkę mnie, tego, który od początku jest w Czerwonych Gitarach.
Nowy skład zespołu gwarantuje, że legenda Czerwonych Gitar będzie żyła i rozwijała się, inspirując kolejne pokolenia fanów muzyki. Dni Leszna, mimo pewnych przeciwności, udowodniły, że miasto Leszno potrafi dostarczyć mieszkańcom i gościom niezapomnianych wrażeń kulturalnych, nawet gdy pogoda nie dopisuje. To wydarzenie, które co roku wzbogaca kulturalny krajobraz miasta, ponownie udowodniło swoją wartość.